Siemano, moi drodzy, witam was ja, czyli JAGO Vlog w kolejnym odcineczku na tym kanale. Dzisiaj, tak jak mówiłem wam ostatnio, jedziemy zawieźć komarka na serwis. Taki wiecie, pozakupowy, sprawdzić wszystkie luzy i tak dalej, co tam się dzieje. Tłoczka pewnie też będę chciał wymienić. No ale to będziemy gadać dalej i zobaczymy, w jakim jest w ogóle stanie. Mam nadzieję, że uda się to jakoś tam wszystko tak mniej więcej ograć, albo chociaż zdjęcia z tego mieć, bo no jak wiecie, ja majster nie jestem, więc ja tego nie zbieram, mój ziomeczek to ogarnie. No i co? Lecimy z odcineczkiem. Idziemy zapakować komarka, bo w pizdę na kołach jechać trochę przypału, więc pakujemy na busa i lecimy. Chciałem jeszcze pochwalić, jak wyglądają moje kozaki <laughs> na, na crossa. Tu mi się troszeczkę tak, no tak delikatnie rozdupcył. Mały detal, najbardziej mnie boli to, mordeczki. Troszkę przecieka woda, ale tak delikatnie. <laughs> Drugi się trochę tutaj popuścił. No i tu też tak się troszeczkę pozaginął, no ale to takie te tam smaczki, detale. W ogóle to są aksodrone. Czy polecam? Nie wiem, w sumie dałem za nie osiemdziesiąt złotych, więc <laughs> nie szkoda. Moi drodzy, a jeszcze po drodze mnie taka refleksja naszła. Wiem, że wam to często mówię, ale jak ktoś jest tu nowy, albo stara jeszcze tam go nie ma, to wbijajcie na Instagrama, bo tam wiecie co teraz na przykład organizuję, będę chciał zrobić taki meetup. I wszystkie informacje są tam dużo wcześniej. Oczywiście w odcineczkach też wam mówię, pytam, no ale Instagram, no chcąc nie chcąc, zawsze ten tydzień, dwa, czasem więcej. Wie po prostu wszystko wcześniej, tak więc zapraszam, link na dole w opisie. A ja z komarkiem, pewnie nie wiem czy widzicie, pędzę do ziomala. Chodzi mi o zawieszenie, panie kolego, bo strasznie ciężko pracuję z przodu. Znaczy nie ciężko pracuję, ale jakby ustawione było na dwieście kilo.
No to jest powietrzne, wiesz?
A da się to jakoś tak, żeby było to...
Nie masz, nie masz pompki ze, z tego?
Nie wiem, nie mam, chyba...
To jedno jest, jedno jest normalnie ten. Jedno jest normalnie regulowane, a tutaj masz drugie. Yy, masz pompkę i dobijasz ciśnieniem.
W pizdzie się tym nie znam. Bo jest, wiesz, chodzić, chodzi, tylko takie, albo nie wiem, albo na tor ustawione.
No to trzeba by było się pobawić ustawieniem, nie?
Żeby, wiesz, ciut większe to było. No tak to mówię, przeglądam, co tam w tym silniku siedzi.
Mhm.
To się domyślam, że trzeba będzie zmienić.
Trzeba będzie zobaczyć, no.
No tak to, no wiesz. Po drugie, no wiesz, ja nim nie będę jeździł dziesięć lat, tylko...
Nie, nie, nie masz tej pompki, nie?
Nie mam właśnie w pizdę. Nie mam. Za też nie będziesz miał.
Ciężki, ciężki temat.
To idzie dokupić, nie?
Bardzo drogi temat.
Nie, to zwykła taka pompka rowerowa. Tylko żeby, żeby ze wskaźnikiem było, nie?
A, no. No i tak to wygląda, no. Tak to jestem zadowolony fest, powiem ci.
Ale ładny sprzęt, znaczy kurwa to mocne jest, nie?
No. No mówię, ja tamtego tego S X F-a, no to on też był dwa i pół. Też siedemnasty rok. No ale to w porównaniu do tego, to tamto to nie wiem, muła miało.
No, no tak, no to jest X F C.
Chłopie, tu odkręcałem jak na, na trójce, no wiesz, normalnie z gazu, wiesz, że nie jestem zawodnik. Normalnie odkręcałem, chłopie, podnosiło się, taki zdygany jechałem.
No.
Wyjechałem na asfalt, czwarty bieg zaczął kołem jeździć, myślałem, o w pizdę, to trzeba będzie ostrożnie z tym jeździć.
No, no. No nie wiem, to jest dwusuw, nie?
No. No ale nie, to wiesz, no ja się jaram, ja tu po drugie dwusuwy wolę.
No to sobie leciutkie tu jest kurwa jak rower.
No. I F M F ma pełnego, to mi się podoba, bo wiesz, F M F, no nie wiem, jest trzy i pół, nie trzeba dać za dyfuzor z końcówką.
No pewnie tak, ale nie ma, nie ma V-Force'a, tutaj membrany.
A nie jest...
Zwykłą ma.
Co no, ale to wiesz, no. Po drogę mi co mi więcej trzeba, do szczęścia. Na początku tylko zdygałem, bo wiesz, bo wiedziałem, że ten tłok będzie kiepski, a tam w baku było z pół litra. Siadłem, przejechałem się kawałek, chłopie trzeci bieg, buu, myślę, ja pierdykam, stanął tłok.
No. Już zatarł się?
Chłopie, pojechałem na stację, cztery litry kupiłem, dolałem. Przyjechałem się, to nie wiem, z dwa litry pewnie jeszcze będzie. Bo czegoś sobie będzie, wiesz, paliło jak się będzie tym jeździło.
No.
Bo to, no enduro to wiem, że tam mało te trzy sety palą, a dwa i pół w krosowie nie wiem. Chociaż obstałem, że to też tam będzie można tym jeździć i jeździć.
Nie no, podobnie będzie, nie? Tylko że <clears throat> te trzy sety w osobie, one mają taką <clears throat> charakterystykę jak, jak ten, jak... Yy, jak czterosuwy, nie?
No.
Do enduro są zajebiste.
Ale pali fajnie. I zalanie jest info. Ja zawsze info naleję, do każdego.
Co?
Ja zawsze info naleję.
Stawka?
No, zawsze. Kiedyś nakupiłem i tego parę baniek mam. I wiesz, jak otworzę, to już potem wyrzucę, tak jak postoi z pół roku. A ta jeszcze nowa była, to zalałem i ładnie pachnie, nie, nie śmierdzi tak. I sprzęgło też chyba okej chodzi. Ale to zarąbiście chodzi. Mordeczki. Pięknie. Fajnie się właśnie słucha swojego sprzętu tak z zewnątrz.
<laughs> Wie, wieje po oczach, co? Ale co, no chodzi to jakoś, co nie?
To fajnie chodzi, nie?
Ja mówię, ja jestem strasznie zadowolony z niego.
Ale dobrze zawias chodzi, ładnie wybiera.
Ładnie, tylko mówię, tak dla mnie, tak w pizdę, może jakbym więcej powiedział, to bym, wiesz, bardziej był tak, tylko mi się wydaje, że po prostu jak dla mnie, wiesz, ja osiem pięć ważę, że jest za, za sztywny dla mnie.
A, no ale tu masz ten. Tu masz kompresję, tam masz... Tam masz...
Takiego jeżdżenia po dołkach czy coś.
Czy te zawieszenia, no to powiesz, one są chujowe.
Ta?
Czy one... One muszą...
Ja to nie będę kupował zawiasów, przecież zawias ile zdycha trzeba dać.
One muszą mieć ten. A czy one są dobre, jak się setting zrobi?
No, to, to, to mi szkoda pieniędzy. Po drugie mówię, wiesz, ja się im parę razy przyjadę, bo garaż teraz stawiam. A ja go kupiłem tak, bo wiesz, bo na razie jestem na etapie fundamentów.
Mhm. Wiem.
A dojdę do dachu, to pewnie już mi gotowy się skończy. No i trzeba będzie go lunąć i sobie wtedy kupię coś innego. Albo ja kupię mu w pizdę.
No, no wiesz, nie straci, no. Nie straci raczej na tym.
Po drugie, wiesz, już teraz do niego dołożę, no to obstałem, że dalej wyjdę na, na zero. A przy okazji sobie pojeżdżę parę filmików, sobie nagram, zdjęcia porobię, więc mi pasuje.
No. No tak, no.
A po drugie, no mówię, wygląda strasznie dobrze. I nie jest skatowany, no bo wiesz, niektóre są takie, wiesz, i felgi pokrzywa. Tu widziałem z jednej strony gdzieś była taka lekko, wiesz, jakby ktoś zmieniał. O tu, z kamera dostała, tak delikatnie zwygięta, to wiesz, no to jest cross.
To nigdy nie będzie idealne.
No, plastik kupić.
No. Tu masz, a to było jakiegoś chyba tego, Raidera.
Też mi się tak wydaje. I tu masz tak samo na, na lagach jest założone ten taki do pomiarów czasu, no.
Tak, czasu.
Więc ktoś się tym bawił. No tak to mówię, no ten tłoczek jestem ciekaw, jak to tam wygląda w silniku wszystko. I co, jakieś luzy jakby gdzieś były, bo wiesz, ja sprawdzałem, to z tyłu na wahaczu chyba jest. Na, na, na kiwaku.
Mhm.
Tak mi się wydaje, a na kołach nie, ja nie, ja nie czułem. To będziesz widział. Yo, yo, motherfucker! <laughs> Mordeczki. Dla was pewnie parę sekund, dla mnie półtorej tygodnia i mamy sprzęt gotowy. Jadę go odebrać i zaraz zobaczymy co i jak. Yo! O, mordeczki, jestem ja, Komarek. Pół motogodziny sobie zrobiłem, tak tutaj wiecie, turystycznie po polach, nawet nie nagrywałem GoPro, no bo to sensu nie ma. Takie zwykłe prykanie, jedynka, dwójka, trójka, piątka, tak czasem sobie coś tam odkręciłem. Dlaczego? Bo jest, moi drodzy, Nikasil, tego się docierać. No nie trzeba, po prostu go nie trzeba docierać, tam robicie te pół motogodziny, żeby się tam, no można sobie powiedzieć, żeby się pierścienie ułożyły, mieszanka trochę bogatsza, żeby smarowanie było lepsze, no i co? No i latamy. Ja, że już te pół motogodziny klepnąłem, mamy, moi drodzy, sto, czekajcie, ile tam piszę? Nie widać. Równe sto motogodzin. Tam zero, zero cztery zrobiłem. No to będzie, jeszcze do domu wrócę, będzie pół. Co zrobiłem, moi drodzy, jak się okazało, cylinder schonowany, selekcja A wyszła. Tłoczek nie był, w ogóle nigdy silnik nie był rozbierany, więc dla mnie bardzo dobrze. Teraz to wszystko rozebraliśmy, nowe uszczelki wszystkie. No i moi drodzy, no co, nowe tłoki i tak dalej, no i chodzi wszystko, no sprzęcik, jestem zadowolony, fest. No i moi drodzy, jeżeli ktoś nie wie, Przez to, że na przykład nie jest na Instagramie. Jutro robimy taki meetup, w sumie no meetup, taki no meetup mój własny, Jago, Jago meetup tak zwany. Na Facebooku też wydarzenie było. Moi drodzy, co? Będzie się tam chyba działo. Nie wiem, ile będzie ludzi, ale też odcineczek zrobimy, więc jeżeli ktoś nie może być albo jest daleko, spokojnie, będzie odcineczek, będą zdjęcia i tak dalej. Na Instagramie też relacja będzie, więc w ogóle jak ktoś jest nowy, wbijać. Tak jak zawsze to mówię, kto może, niech pomoże, Jago Carbon tam na dole też jest link na Instagrama, wbijać, obserwować, bo to jest moje zawodowe konto, że tak powiem. A ja, moi drodzy, co? Tak sobie postanowiłem ostatnio, że robimy sobie challenge dziesięć tysięcy obserwacji na Instagramie i szczerze wierzę, że damy radę, jak będziemy z tą bestią nagrywać odcineczki. Bo moim zdaniem fura zasługuje na te obserwacje, na ten zasięg. I tak w ogóle mogę się jeszcze pochwalić, moi drodzy, nowościami. Rękawiczki z Milwaukee, takie, ja zawsze jeżdżę w budowlanych na krosach. Są szczerze mega fajne, zarąbiste. I takie ochraniacze tu grubsze są, tu jakieś te wkładki, takie, znaczy wkładki, takie antypoślizgowe mają. Serio mega fajna sprawa. Kosztują tyle, co pewnie zwykle Foxa, wytrzymają no pewnie ze dwa, trzy sezony. I co wam jeszcze mogę powiedzieć, moi drodzy? Budki mam nowe. Od ziomala odkupiłem Foxy. Czekajcie, o tak to wygląda. Jakiś instynkt. Jedyne co, to tego zapięcia tu nie mają, ale to mi nie przeszkadza. Tak więc, moi drodzy, co no? Mam nadzieję, że wam się spodobał odcineczek. Taki krótki, no ale wiecie. Robimy content z krosikiem, więc musicie być na bieżąco z tym, co się dzieje, prawda? I dalej, dla tych zainteresowanych, moich wiernych fanów, powtarzam, dalej chcę kupić Simsona, bo chcę zrobić mega fajny projekt, ale nie mogę znaleźć. Znajdę, zrobimy projekt, będziemy też wszystkie odcineczki, cały projekt, tak jak z tamtym było, zrobimy serię tych odcinków. Z tym też zrobimy, a z krosikiem co, moi drodzy? Na dzisiaj będziemy kończyć, a w następnym odcineczku, daj Boże, że w przyszłą niedzielę zdąży się wyrobić z montażem. Na przyszłą niedzielę będzie odcineczek, moi drodzy, z Piaseczna. Tak, więc myślę, że też fajnie wyjdzie. A i co? Dajcie mi znać w komentarzach, jeżeli ktoś jeszcze wytrzymał do końca tego odcinka. Komar, sorry. Czy byście chcieli live'y? Bo teraz idzie, wiecie, wiosna, szkoła się zaczęła, wieczory są na tygodniu nudne, długie, idzie coraz zimniejsza pogoda i myślałem, żeby zacząć robić live'y sportem, tak jak kiedyś. Dajcie znać w komentarzach. A ja co? Nie przedłużam tego pożegnania, bardzo mi szkoda was, że się musimy żegnać, no ale niestety taka kolej rzeczy. Tak więc, moi drodzy, cóż, ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się niebawem. Ciao, ciao!